Zapieczętowana urna z wypełnionymi kartami, komisja czuwająca nad prawidłowością losowania oraz oczywiście osoba losująca. Tak wyglądało rozstrzygnięcie loterii, jakie zgromadziło przed czeladzkim M jeden tłumy ludzi z całego województwa. Główną nagrodą był oczywiście samochód. Tym razem walka toczyła się o czerwonego jeepa, na widok którego świeciły się oczy niejednego uczestnika losowania. Każdy z nich wierzył, że fortuna uśmiechnie się właśnie do niego.
Nie byłoby mnie tu, jakbym nie liczył.
Jakaś tam jedna tysięczna jest.
Szansa zawsze jest, nie?
Samochód nie był oczywiście jedyną nagrodą, jaka czekała na tłumy przed sceną. Na pierwszy ogień poszły trzy bony na zakupy o wartości pięciuset złotych. Wylosowały je trzy kobiety. Ważne było to, że po usłyszeniu swojego nazwiska szczęśliwiec musiał dotrzeć na scenę w przeciągu dwóch minut. Następnie potwierdzano tożsamość wywołanej osoby oraz paragon, na podstawie którego wrzucona została karta loteryjna. Po tej procedurze można było się już tylko uśmiechać. Oczywiście, jak zwykle, kilka wylosowanych osób nie odebrało nagrody ze względu na brak wiary we własne szczęście, którego konsekwencją była nieobecność pod M jeden. Kolejną nagrodą był bon o wartości tysiąca pięciuset złotych. Tym razem zwycięzcą został pan Stanisław, który wrzucił do urny aż sześćdziesiąt pięć kuponów. Jak powiedział, miał przeczucie, że ta nagroda trafi właśnie w jego ręce. Później do wylosowania pozostała już tylko nagroda główna. Emocje sięgnęły zenitu. Na scenę wywołana została pani Anna. Pomimo kilku prób nikt się nie zgłaszał. Kiedy wszyscy zacierali już ręce i liczyli, że to losowanie trzeba będzie powtórzyć, pojawiła się uśmiechnięta i rozanielona zwyciężczyni. Szybka procedura sprawdzająca dane i po chwili pani Ania stała się właścicielką nowiutkiego czerwonego jeepa.
No niesamowite. Powiem, że jestem w szoku. No, w tej chwili dotarło to do mnie. No nie ukrywam, że odkąd rozpoczęły się te losowania, no parę ładnych lat, no zawsze korzystam z tego. No, dlaczego nie? No skoro jest taka możliwość, także dać szansę, prawda?
Zwyciężczyni głównej nagrody wrzuciła do urny kilkanaście kart i to wystarczyło, by wygrać. Pozostali uczestnicy loterii, którzy opuszczali plac przed sceną rozstawioną na parkingu M jeden, mieli mniej zadowolone miny. Ale przy następnej okazji na pewno znów zjawią się pod sceną i będą z niecierpliwością nasłuchiwać wyczytywanych nazwisk. W końcu fortuna kołem się toczy.